Cześć! Dziś chciałabym z Wami porozmawiać o stresie. Poruszam ten temat nieprzypadkowo, ponieważ jest on naturalną konsekwencją kwestii, o których mówiłam Wam w poprzednim miesiącu. Jeśli nie oglądaliście jeszcze ostatniego filmu o tym, czym jest kryzys, to zachęcam, żebyście zrobili to przed obejrzeniem dzisiejszego materiału. Stres jest bowiem silnie skorelowany z kryzysem. Bywa też jego naturalną konsekwencją, dlatego dobrze jest znać jego naturę. Tymczasem dziś chciałabym zacząć od wytłumaczenia, czym jest stres i omówić schemat jego powstawania. Stres jest zespołem reakcji organizmu na zdarzenie, które zakłócają jego dotychczasową równowagę lub też przekraczają zdolność do radzenia sobie z tą sytuacją. Stres wymaga od nas reakcji przystosowawczej, inaczej mówiąc adaptacyjnej. Stres sam w sobie nie jest czymś złym. Problemem staje się wówczas, gdy jest go za dużo i gdy nie potrafimy go kontrolować. Musicie wiedzieć, że długotrwale działający stres osłabia naszą wolę do działania, paraliżuje nas i staje się powodem wielu dolegliwości oraz chorób, ponieważ obniża naszą odporność. Wart uwagi jest fakt, że stres jest kwestią indywidualną i dużo zależy od tego, jak interpretujemy jego znaczenie. Ponieważ o ile stres jest reakcją naturalną i każdy go odczuwa, to jednak jest pewien moment kryzysowy, który mówi nam o tym, że właśnie przejął nad nami kontrolę. Kiedy to następuje? Jedną ze wskazówek powinien być dla nas poziom naszego zmęczenia, jaki osiągnęliśmy. Dlatego kluczowa jest odpowiedź na pytanie, czy jestem w stanie zregenerować swoje siły w ciągu doby? Jeśli tak, oznacza to, że potrafisz trzymać stres na wodzy. Jeśli potrzebujesz więcej czasu, oznacza to, że stres przejął nad Tobą kontrolę. Odpowiedź na pytanie, jak radzić sobie ze stresem, tkwi w zrozumieniu schematu jego powstawania. Dlatego warto cofnąć się do samego początku po to, aby zrozumieć, jak powstają w nas emocje, takie jak lęk. Często powtarzam moim pacjentom, czujesz się tak, jak myślisz. Co przez to rozumiem? Chodzi o to, że zanim pojawi się w nas dana emocja, na przykład lęk, to najczęściej chwilę przed tym pojawia się w naszej głowie jakaś myśl. Myśl, czyli nasza interpretacja sytuacji, w której się znaleźliśmy, która wywołała w nas daną emocję. Dam Wam przykład. Wyobraźcie sobie sytuację, jutro zdajecie egzamin. Waszą oceną tej sytuacji jest jakaś myśl.
Przypominam jeszcze raz, myśli są subiektywne, są naszą oceną sytuacji. Myślą może być na przykład to, że oblejemy egzamin i ta myśl wywołuje w nas lęk. I teraz zobaczcie, co się dzieje. Na początku jest zdarzenie, które jest zalążkiem naszego potencjalnego stresu. Tej sytuacji nadajemy pewne znaczenie i pojawiają się w naszej głowie myśli automatyczne, które to często są katastroficznymi interpretacjami tych zdarzeń. Kiedy jesteśmy w stresie, bardzo często pojawiają się w naszych głowach takie myśli jak nie dam rady, nie uda mi się, chcę, żeby to już się skończyło. Co możemy zrobić, gdy takie myśli się pojawiają? Mam dla Was ćwiczenie, które polega na szukaniu myśli alternatywnych, czyli konstruktywnych, adekwatnych, a nie zniekształconych. Kiedy miewamy negatywne myśli, które przychodzą tak z automatu, zazwyczaj koncentrujemy się na danych, które potwierdzają ich słuszność. A cała sztuka polega na tym, aby potraktować te myśli jak hipotezy i sprawdzić, czy są prawdziwe. Przekonać się, czy aby na pewno odnoszą się do faktów. Co to znaczy? Chodzi o to, aby poszukać dowodów, które potwierdzają słuszność naszego przekonania oraz sprawdzić, czy są dowody, które zaprzeczają naszym myślom. Zbieranie dowodów, które potwierdzają lub podważają słuszność naszych myśli, jest pomocne w tym, aby uporządkować je i zmniejszyć nasilenie nieprzyjemnych emocji. Pamiętajcie, dowody to konkretne dane, informacje i fakty. Nie są to w żadnym wypadku domysły i interpretacje. Wracając do naszego przykładu z poprzedniej części, gdzie wspomniałam Wam o oblanym egzaminie. Warto jest zastanowić się, jakie dowody świadczą o tym, że oblejemy egzamin, a jakie o tym, że go zdamy. Dowodami potwierdzającymi słuszność naszych przekonań mogą być na przykład fakty, że mamy mało czasu na naukę. Dowodami zaprzeczającymi zaś, że w sumie zawsze uczymy się na ostatnią chwilę i jakoś zdajemy te egzaminy. Jeśli pojawiają się dowody za i przeciw, to chcąc uzyskać myśl, która będzie najbardziej adekwatna, powinniśmy wziąć pod uwagę dowody za i przeciw. Odwołując się do naszego przykładu, nowa myśl mogłaby brzmieć następująco. To prawda, że mamy mało czasu na naukę, ale jeśli zaraz zabierzemy się do pracy, to jest szansa, że zdążymy przerobić cały materiał. W sytuacji, kiedy pojawiają się tylko dowody potwierdzające słuszność tej pierwszej myśli, świadczy to o tym, że myśl jest prawdziwa i powinniśmy skupić się na rozwiązaniu problemu. W tym przypadku zrobić plan, zastanowić się, na co mamy wpływ i czy możemy kogoś poprosić o pomoc i wsparcie. Kiedy znajdziemy wyłącznie dowody zaprzeczające naszej pierwotnej myśli, świadczyć to może o tym, jak bardzo zniekształcamy to, co dzieje się wokół nas. To również oznacza, że nasza myśl jest całkowicie nieprawdziwa.
Ćwiczenie to pomaga nabrać dystansu do tego, co się dzieje, popatrzeć na problem z innej perspektywy i tym samym wyregulować emocje, które przeżywamy. Pamiętajcie, to nie stres i lęk wyrządzają nam krzywdę, tylko przeciążenie nimi, a dokładniej długofalowe skutki tego przeciążenia. Dlatego też warto jest zrozumieć lęk i umieć sobie z nim radzić, a także trenować swoją odporność psychiczną, czyli zdolność do generacji naszych sił. Na koniec jednak chcę wspomnieć o tym, że mogą być takie sytuacje, w których mimo naszych prób proste metody radzenia sobie z lękiem nie pomagają. Więc jeśli czujecie, że sami nie jesteście w stanie przywrócić kontroli nad własnymi myślami i emocjami, to zgłoście się do specjalisty. Tymczasem życzę Wam spokojnego dnia, pełnego równowagi i pozytywnych emocji.